Jake Park, syn bogatego CEO, dorastał w obliczu nieustannej presji ze strony swojego ojca. Kiedy jego brat skończył studia na Yale i żeby tego było mało, z wyróżnieniem, presja ze strony ojca zaczęła się tylko wzmacniać. Jake nie był typem mola książkowego, ale mimo to ojciec chłopaka nigdy nie rozumiał, czemu ten odrzuca kosztowną edukację. Ostatecznie Jake sprzeciwił się ojcu, porzucając całkowicie szkołę i rezygnując z nauki. Jake żył odcięty od świata na granicy z lasem. Mijały całe lata, odkąd zerwał kontakt z ojcem. Niemniej jednak odwiedzała go czasem jego matka. To właśnie ona zadzwoniła na policję, gdy Jake zaginął. Policjanci stwierdzili, że zgubił się gdzieś w lesie. Szukano go przez kilka dni z pomocą grupy poszukiwawczej, ale poddano się, gdy pogoda zaczęła się pogarszać. Pomimo desperackich błagań i próśb ze strony matki, policja nigdy nie wznowiła poszukiwań, a Jake zapisał się na kartach historii jako kolejna ofiara lasu.